Witam Państwa, nazywam się Kazimierz Kot, jestem dozorcą Gdańskiej Szkoły Szermierki. Zbieg okoliczności, przypadek sprawił, że poznałem Rafała niepełnosprawnego. Zaowocowało to koleżeństwem. Rafał dokonał niespodziewanego wyczynu. Pokonał trasę Gdańsk-Kraków-Gdańsk w 43 dni, pokonując trasę ponad 1600 km skuterkiem elektrycznym. Zebrane doświadczenie było udokumentowane na kanale Testmisja i spotkało się to z bardzo dobrymi opiniami. Zainspirowało to też innych do przemyśleń i do pokonywania swoich ograniczeń. Rafał, jak to jest z tymi ograniczeniami?
Witam serdecznie kolegę. <laughs> No właśnie, to było ważne, zainspirowało innych do wyjazdu, czyli Wacława, z którym jadę w tym roku. Ja jadę z nim, bo on oglądając moją wyprawę w 2021 roku, właśnie do Krakowa i z powrotem przez Mazury, Częstochowę i Racławice, to była ciężka trasa, oglądał i wymarzył, wymyślił sobie, że on też chce. On jest też z niepełnosprawnością, jest po amputacji dwóch nóg, no jest chory, no to jest choroba Bergera. I mówi, nie będę siedział w domu, chcę do ludzi, chcę do świata, chcę poznawać Polskę. I zrodził się taki pomysł, że chce pojechać podobnym skuterem, ale trochę mniejszym. To jest typowy taki skuter inwalidzki, aż na Stare Miasto do Gdańska, a być może na Hel, bo morze mu nieznane aż tak jest. Także ja jestem pełen podziwu i tutaj wzbudza we mnie podziw, bo ja sobie robiłem wolną Amerykankę, pojechałem sam w tą podróż i to bardzo spontanicznie, znienacka, bez przyczepki tutaj. Właśnie ja Wacława takie autozaangażowanie, bo on nic nikomu nie udowadnia. Wymyślił sobie przyczepkę, w której będzie spał, wiózł wózek ręczny z toaletą i no, <laughs> we mnie budzi to niepokój, bo jak my się skumplujemy tam, to siłą rzeczy stanę się za niego jeszcze ze swoją empatią odpowiedzialny. No. I właśnie przypadek sprawił, że się na Facebooku zgadaliśmy, on oglądał tą moją wycieczkę i mówię, może ja pojadę z tobą, bo chciałem jechać zupełnie gdzie indziej, raczej w stronę Szczecina.
Czy on miał już jakieś doświadczenia?
Nie, to jest jego pierwsza wyprawa. Tym bardziej, jak sobie tak czasami rozmawialiśmy przez Messengera, to wzbudzał we mnie, no właśnie nie tylko podziw, ale <laughs> uśmiech, że jakby myślał, że to jest taka bułka z masłem. Wsiadam na skuter i jadę.
No bo to trasa dosyć duża, nie? Ile tam mniej więcej będzie kilometrów?
No on szacuje, skręcają gdzieś na lewo i prawo, zwiedzając, jakieś oglądając zabytki, bo to ciekawa jest sprawa. Wschodnia flanka to są cerkwie. Białowieża już to jest ciekawe, zostaniemy może na 2-3 dni i potem Mazury. No to Mazury to już jest splendor, turyści, to nie bardzo ktoś chce w takim gwarze być. Ale po drodze tutaj na spokojnie właśnie tam będziemy mijali przecież Chełm, Łomżę i inne miejscowości. Jakie było pytanie?
<laughs> Jak zamierzacie
<laughs> Trochę luzu.
jak zamierzacie naładowanie, bo pomysł jest taki, że jesteście naładowani.
Tak. No właśnie, no to właśnie, bo ja czasami Albo takie wewnętrzne, mentalne i tutaj duch jest naładowany, ale właśnie to wzbudzało u mnie uśmiech.
Jak będziecie ładować swoje akumulatory?
Mówię, jak on sobie wyobraża ciągnąć, zresztą sam ją zaprojektował i sam no, zrobił pod tym kątem, że no tam z jakimś tam mechanikiem tamtejszym i wzbudzało to we mnie uśmiech właśnie jak on chce ciągnąć wielką przyczepkę takim maleństwem i czy mu starczy prądu. A ładować się będziemy tam, gdzie się da, tak jak ja w tamtej wyprawie. Czyli to są i plebanie, i warsztaty samochodowe, i te jakieś, to może być komisar, to może być wszystko, i prywatne domy, i sklepy, i restauracje, i zajazdy.
To znaczy, że nie ma infrastruktury jakby państwowej dla tej grupy osób.
Absolutnie nic nie ma.
Bo to nie tylko są wózki elektryczne, ale także rowery, hulajnogi, czy...
Nie, tu jest pusto, tu jest zero. Nie ma nic. Bo ja myślałem, spodziewałem się, że chociaż przy takiej bibliotece w Gdańsku chociaż będzie takie gniazdko do ładowania, ale się myliłem. Ktoś mnie wprowadził w błąd, to chodziło o samochód. Także samochody tak, skutery, rowery nie.
No to jest duże wyzwanie logistyczne dla samorządów.
No, ja mogłem sobie, to no właśnie, i tu można się do nich uśmiechać. Ja mogłem sobie pozwolić na taką improwizację, bo byłem sam. I jednak mogę się poruszać. Jako tako, ale mogę. I tutaj no, czykają na nas różne jakieś niebezpieczeństwa. Może. Ale właśnie to, że nie dojedziemy na przykład. Nie? To jest dobra wola ludzi, ale Wacław zaprojektował tą drogę tak, żeby zahaczać o agroturystykę czy kempingi. Mniej więcej.
Jak myślisz, czy stacje benzynowe będą dla Was jakimś oparciem?
No właśnie nie są. Podczas mojej podróży, i to była tylko, to było w mojej gestii, właściwie ja to narzuciłem, pewna stacja na literę O czerwona ma słupki serwisowe z napięciem właśnie 230 i 400 V na swoim terenie, ale to jest no, właśnie do końca nie wiadomo, bo jednej obsługi się pytałem, czy można, później sam to narzucałem, że dzień dobry, tutaj sobie posiedzę, kaweczkę wypiję, czy mógłbym skorzystać z prądu. I nie było z tym problemu, ale to nie jest wcale chyba dla ludzi, choć raz młodzi ekspedienci powiedzieli, że jest to do użytku publicznego.
Bo tutaj taka wyprawa może być tak, że PFRON może być zainteresowany, bo to Wy przecieracie przecież nowe możliwości.
No fajnie by było, tylko to jest chyba tak małe zainteresowanie, właściwie kogo to obchodzi, prawda? Nie ma z tego szmalu, o, tak powiem, dosadnie.
Ale wyzwanie logistyczne dla państwa, dla PFRON-u, dla Komendy Głównej Policji, bo to się też wiąże na pewno z doświadczeniami, które będziecie zbierać, to już nawet te, które posiadasz, nie? Tą wiedzę, której nikt nie chce korzystać.
No tak, bo to by się przydało dowiedzieć się, jakie są możliwości w ogóle poruszania się takim sprzętem czy podobnym, no bo infrastruktura rowerowa, załóżmy, jest zadbana, tak? O nią dbają samorządy, gminy, powiaty, miasta.
Czego zwrócić się do Komendy Głównej Policji z pomocą, z informacją o waszej trasie,
Ja taki mam zamiar, to dla bezpieczeństwa.
żebyście mieli wsparcie.
Tak, ja dla takiego bezpieczeństwa. No, żeby oni wiedzieli mniej więcej, no nikt nie będzie nas śledził, ale że wiedzą, że dwóch szaleńców jedzie z przyczepkami.
No bo to przecież będą różnego rodzaju drogi.
<laughs>
Po jakich drogach będziecie się poruszać?
Tak, no i tam z tego, co jak widziałem plany, to było 90% szos, drogi utwardzone, asfalty, bardzo mało szutru czy jakichś polnych. Ale droga się w ostatniej chwili trochę zmieniła, więc będzie część improwizowana też tutaj. Nie można się nastawiać, bo może być jakiś remont, może być zawali droga, może być wszystko. No.
To znaczy będziecie spać pod namiotami?
Ja śpię w namiocie tak jak wtedy, w tej dwusekundówce, to jest bardzo wygodne, tylko że ja dziś, teraz będę jechał komfortowo, bo wtedy miałem obłożony cały, cały skuter i przez namiot, przez karimatę, przez bagaże, a teraz też będę ciągnął przyczepkę, a Wacek będzie spał w tej swojej przyczepce, bo tam i toaleta, i właśnie miejsce do spania, ciuchy i różny cały ekwipunek, plus ten skuter, wózek ręczny, ale który no, na czas tam noclegu będzie chował, stawiał gdzieś obok czy pod przyczepkę.
No bo to bardzo, bardzo duże wyzwanie, nie?
No tak, no to, ale będzie też odpoczynek. To wcale to nie jest tak, jak ktoś tam mi napisał gdzieś, o super fajna wyprawa, wycieczka, wypoczynek i tak dalej. To wszystko też zależy, bo ja mogłem sobie pozwolić właśnie na jeżdżenie nocą, kiedy nikogo nie było na trasie, kotek sobie gdzieś w tych małych miejscowościach gdzieś tam na płotku siedział, ale tutaj właśnie, no nie tylko, że idę na rękę Wackowi, ale dla jakiejś takiej logicznej, dla takiego bezpieczeństwa, on chce już 2 godziny wcześniej przed zmrokiem już rozkładać biwak. Czy to na dziko. Wszystko będzie zależało, tak jak wtedy, jak ja jechałem, bardzo dużo zależy od tego, kiedy zatankowaliśmy prąd, ile nam zostało.
Ile można przejechać na jednym akumulatorze?
No my chcemy jeździć około 30 km.
30 km.
20-30. No bo się nie spieszymy, tak jak ktoś kiedyś tam powiedział, czy mi napisał, że po co takim skuterem tyle <laughs> jechać kawał drogi, już byś miał używkę, samochód, albo pożyczył, albo wsiadł do pociągu. No to właśnie nie o to chodzi, to nie jest idea tej wyprawy.
No z tego, co mówiłeś wcześniej, wiem, że Rafał jest wędkarzem.
Wacek.
Wacław jest karpiarzem.
On jest karpiarzem, a to chyba jest różnica, nie znam się na tym, ma tam swoje grono karpiarzy, widziałem na Facebooku, pozdrawiam. I no też się, ja byłem wędkarzem, bo już dawno nie byłem na rybach, ale poznam tą całą ideę bycia karpiarzem, bo oni co, łowią, wypuszczają, z tego co ja widziałem w różnych programach telewizyjnych, czy gdzieś tam na tych internetach, to, no to są te przechwałki, pochwałki, <laughs> ważenie, kto większy, grubszy i tak dalej. W ogóle nie znam się na tym. Karpia znam tylko ze stołu wigilijnego i wcale niekoniecznie.
No to może gdzieś po drodze spotkacie jakieś.
Ale będziemy łowili też, no, nazwijmy to normalne rybki na patelnię. O, także będzie to.
To znaczy cały sprzęt do gotowania też będziecie mieli z sobą.
A, no to właśnie, bo on zabiera też te mini butle gazowe, żeby rano czy wieczorem, mogą być zimne noce, zwłaszcza po ulewach, jakąś kawę, gorącą herbatę wypić. No, będzie co robić, bo ja będę też pisał dziennik pokładowy, taki offline, normalny zeszyt z długopisem.
No
Zabieram gitarę, więc chcę też popisać teksty.
właśnie, napisałeś już jedną książkę. Czy napiszesz relację z wyprawy?
No przede wszystkim będą odcinki, będzie playlista właśnie naładowanych, ale no warto, ja myślę, że się bardzo dużo wydarzy różnych rzeczy. To tak jak ja wtedy jechałem w samotności, moje odcinki nie były aż takie ciekawe, bo trudno jest samemu nagrywać i się wydurniać, nie odzywając się do kogoś. Tutaj natomiast może być jakaś Nawiązać, będą ciągle jakieś dialogi, mogą być różne sytuacje, mogą być napięcia, my się w ogóle nie znamy. No, może być jakieś obrażanie się chociaż przez chwilę. <laughs> Założenie jest takie, że po męsku powiemy sobie, że przestań tam pitolić, jedziemy dalej w lewo, a nie w prawo i tyle. Zresztą tak samo jak ja, to i on jest ustępliwy, niekonfliktowy, taki spokojny chłopak, no facet już. Nie?
Jak spotkacie niepełnosprawnych na swojej drodze? Co im powiecie?
No, bardzo ciekawe pytanie. No, powiemy, to przynajmniej moją ideą jest takie, ten wyjazd też, żeby pokazać, że bycie niepełnosprawnym, zresztą dużo ludzi to robi i pokazuje, jednak wiele osób jest takich, którzy się izolują w domu, nie wychodzą z powodów kompleksów, strachu jakiegoś. Bardzo też dużo ludzi zostało, no jak to się mówi, starej daty skrzywdzonych przez komunistyczne podejście. Przecież w tych blokach, gdzie ja mieszkałem na Gdańskiej Zaspie, no to tam wszystkie klatki schodowe przecież miały te schodki, a nie każdy mógł mieć ogródek, gdzie był wyjazd do Trabanta, czy do takiego, jak dawniej były modne wózki. No ale to już tam polityka, nie o to chodzi. Dużo ludzi w porównaniu do tego, jak byłem na chwilę w Anglii, u nas siedzi w domach po prostu i się izoluje, bo w Anglii ja patrzę, oni wszędzie, czy dziewczyna chłopaka, chłopak dziewczynę gdzieś tam, czy małżeństwo, czy starsze osoby, no oni wszędzie do coffee, jakiegoś pubu, wszędzie w centrum handlowym się pojawiają.
No tak,
U nas to jest rzadkość, chociaż już coraz więcej.
wasza wyprawa może być także inspiracją dla właśnie osób, które poruszają się na takich wózkach, ale to także może być inspiracją dla ich rodzin, ale nie tylko dla nich, bo przecież mogą pojechać do Urzędu Miasta, załatwić sprawy, czy gdzieś do powiatu i nie muszą koniecznie zamawiać wtedy transportu publicznego, medycznego, specjalistycznego.
Bardzo słusznie. No.
Mogą mieć tą odwagę sami załatwić te sprawy.
Zgadza się. Nie każdy w ogóle wie o istnieniu takiego sprzętu, bo jak ja jadę, to wzbudzam jakiś podziw czy zdziwienie. No skąd pan ma na przykład taki skuter? A to tak można i tak dalej, i tak dalej. I no to nie jest jakaś futurystyczna wizja, tylko to się dzieje. One są w sprzedaży. I jak ja miałem teraz 3 tygodnie skuter na przeglądzie właśnie przed tym wyjazdem, to ja byłem jak bez ręki, a raczej jak bez nogi. No naprawdę czułem się niekomfortowo, bo to tak nieprawdopodobnie pomaga w życiu takim codziennym, właśnie tu do lekarza, tam do apteki, tam do urzędu czy do sklepu.
Ile robisz dziennie kilometrów tym skuterkiem?
To tak nie ma, że dziennie. <laughs> Ja ogólnie zrobiłem od 21 roku, od lipca 9000 właśnie parę dni temu stuknęło kilometrów. To jak jeżdżę często, jeździłem do Oliwy, do tego Domu Kultury, Dom Zarazy, no to już siłą rzeczy to jest 20 parę kilometrów w to i z powrotem. No jeszcze gdzieś nad morze czy coś zrobić fotografię i 30 dziennie można liczyć.
No tak, są takie różne doświadczenia.
Przede wszystkim niezależność. I szybciej jestem niż tramwaj, bo muszę wejść do tramwaju, poczekać, wsiąść, przebywać z tymi różnymi ludźmi, niekoniecznie chcę się ich słuchać, jak ktoś tam nadaje o grochówce do pani Zosi i tak dalej, i tak dalej. Albo jest chory, chrząka, a ja podjeżdżam pod same drzwi, załatwiam, wracam. Więc jest to taki komfort, taka wygoda, że to w ogóle, no mówię, później jest ciężko.
No tak.
Ale prąd!
No właśnie, jedziesz.
Że ci, którzy jeszcze mogą się na przykład poruszać, mają jakąś dysfunkcję, ale na przykład mogą sobie wziąć wózek w jakimś tam dyskoncie. W tym czasie skuter się ładuje na przykład, taki litowo-jonowy.
A jak rozwiązujesz problem, jak w pewnym momencie zabraknie Ci prądu?
Nie zabrakło mi. <laughs> To jest cały czas myślenie. To znaczy później już ja wiem, że to jest jakbym, nie wiem, no jakbym pamiętał o czym, no <laughs> o tlenie, no nie, bo to sam.
No bo osoby, które będą chciały ewentualnie podjąć się takich wyzwań, to będą się nad tym zastanawiać.
Tego się trzeba nauczyć. To nie ma tak, że to wynika z praktyki. Ja wtedy wiem, że jeżeli wczoraj przejechałem 10-15 km, wiem, ile dzisiaj przejadę lub mam awaryjny, tak jak mam właśnie, dojazdówkę, akumulator, albo nie ryzykuję, tylko trzeba było wczoraj wieczorem, ale mi się nie chciało, tylko a to trzeba było naładować ten główny. Właśnie, że ja, właściwie to ja codziennie mam full, bo jestem naładowany.
Mhm.
<laughs> No właśnie, tak.
<laughs> No to taka jest też misja waszej wyprawy, że jesteście naładowani.
Jesteśmy naładowani pozytywnym myśleniem i właśnie takim niesieniem posłania, że też możemy. No. Ale nie udowadnianie komuś, tylko właśnie mieć z tego nie tylko przyjemność, bo będziemy robili też zdjęcia okolicznej przyrodzie, no to właśnie te rozmowy są niebywałe z ludźmi po drodze. No. I poznawanie właśnie, tak jak ja przecież i przebierałem porzeczkę i byłem w sadzie śliwkowym, a tam gdzieś coś i to są nieprawdopodobne relacje się tworzą. No. Z takimi właśnie Państwem pozdrawiam z Holandii, poznaliśmy się na stacji Czerwonej na O i do dzisiaj ślemy sobie życzenia, a to już prawie, no to już 2 lata, świąteczne czy jakieś tam inne.
Jak sądzisz, czy ustawodawstwo jest obecnie dla Was utrudnieniem? Czy można je zmienić, żeby było lepiej?
Ja tego nie widzę, bo no, w ogóle nie ma na to pomysłu i za mało nas przede wszystkim jest, bo jakby był pomysł, ja chciałem zrobić fan klub takich skuterów, to by musiała być rzesza ludzi, którzy by coś chcieli, żeby domagali się w ogóle czegoś.
Nie widzisz.
Bo co my na przykład w 5 osób, co my chcemy? Postawcie nam stację ładowania.
No tak, to jest właśnie taki też pomysł, który kiedyś...
No. Jaka firma postawi gniazdko? To jest bez sensu. Ja jestem za czymś innym natomiast i tu podpowiadam, tak jak są stacje ładowania i są wtyki wielkie, te wtyczki do samochodu, to ja gdzieś tam już próbowałem szukać w internecie, może taki elektryk, elektronik przystosować i zrobić taką wtykę, tylko to musi być fachowo zrobione, przejściówka na 60 czy na 24 V i nawet jeżeli to ma być płatne, tak jak się ładuje samochód na kartę, no to wkładam taką wtykę w ten sam punkt, do tego samego słupka, których i tak jest mało. No, <laughs> więc dochodzimy do tego, że nawet jeżeli byłoby mnóstwo samochodów, to nie ma gdzie ich ładować, a co dopiero takie skutery.
No tak, jakby była stacja benzynowa, to można było się naładować. Ładowanie przecież trwa.
No więc no to zależy właśnie jaki akumulator, jaka ładowarka, ale to może być od 3 do 7 godzin, bo też tak stałem po 7 godzin, jak miałem żelowy akumulator i musiałem go ładować do końca.
Ile czasu trwa ładowanie?
Czyli najlepiej w nocy. Ale miałem sytuację, że dobra wola kobiety ze stacji benzynowej, no to właśnie no to mogłem podłączyć się przez okienko na innej stacji niż czerwona na O <laughs> i mogłem przedłużać sobie podłączyć. No to było w jej gestii.
No tak, brak tych gniazdek do ładowania powoduje to, że w jakimś stopniu jesteście wykluczeni.
No jesteśmy wykluczeni. To także najlepiej, bo nie spotkałem się z odmową, to są warsztaty czy stacje obsługi kontroli pojazdów. O, to były najlepsze punkty. To jest chyba z 7 czy 8 zaliczyłem stację obsługi samochodowej. No.
W ile dni chcecie to pokonać tą trasę? Jaka to będzie trasa?
<clears throat> No, Jaćmierz w dół wschodnią flanką, tak jak mówiłem. No, przez Białowieżę i Mazury, no to jest... Wacek liczy 1500 km, ale ze zjazdami. To tu i tam. To moim zdaniem jest przesadzone. Drogą jedzie się samochodem 800 km ulicą. Z Gdańska. Także tutaj to może być z 1100, 200. Zobaczymy, nie wiemy, gdzie będziemy zbaczać.
I jak będzie z powrotem do Wacława?
I tu jest właśnie mój problem <laughs> wielki, bo ja jadę w tamtą stronę busem, zabieram skuter i przyczepkę i cały ekwipunek. No i tak jak ja miałem założenie, zresztą ja mam co robić w życiu prywatnym i też tam na zawodowej płaszczyźnie rozwijam i ja nie mogę sobie pozwolić. Ja wracam do końca lipca definitywnie. I teraz tutaj jak nawiąże się między nami, zresztą on i tak miał jechać sam, więc ja się czuję trochę usprawiedliwiony. Czy ja bym jechał, czy nie, bo ja się podłączam do niego. To jest jego trasa. Ja miałem jechać sobie do Szczecina, może do Niemiec. I teraz ja, jak my się zaprzyjaźnimy, ja go będę namawiał, wiem, że oglądasz, ja go będę szczerze namawiał do powrotu też jakimś transportem, bo to będzie też zmęczenie. To będzie już sierpień, upał i samego ja bym go nie puścił. Ale ja już nie, definitywnie z nim nie wrócę po to, żeby znowu jakimś transportem wracać do Gdańska.
Planujecie się ubezpieczyć?
Właśnie o tym dzisiaj mi kolega powiedział, ale to wiadomo, im więcej zapłacimy, tym większa jest stawka ubezpieczeniowa. Jeżeli mam zapłacić 130 zł w pewnej firmie i leczenie jest tylko za 10 tysięcy złotych, to to są 3 doby, jak nie dwie szpitalne, w zależności przecież od wykonywanych badań. Tomograf kosztuje parę tysięcy na przykład. Nie wiem, czy to ma sens, skoro jest NFZ. No. Ale pomyślę, poszukam jeszcze, poszperam.
No to może to też jest apel. No, apel nie tylko do firm ubezpieczeniowych, ale także do różnego rodzaju sponsorów.
No, bo to... No bo tam 250 parę złotych, no to jest z assistance, no ale my nie potrzebujemy holowania. <clears throat> Natomiast szpitalne, no i tam to 50 tysięcy od jakiegoś tam nieszczęśliwego czegoś tam. No, dokładnie ja dzisiaj tylko rzuciłem okiem.
Jakie mogą być koszty?
Bułka z kiełbasą, <laughs> tak jak ja wtedy. No nie no, chcielibyśmy przecież czasem jakiś obiad zjeść. A koszty to są takie, ile ktoś weźmie na kempingu czy w jakiejś agroturystyce za podłączenie się do gniazdka.
Czy podczas wyprawy zamierzacie ewentualnie, oczekiwalibyście na przykład współpracy od różnego rodzaju firm, które chciałyby uczestniczyć w tym przedsięwzięciu?
No ja nie mogę mówić nic za Wacława. Ja no nie ukrywam, że oczekuję czegoś właśnie, jakiejś współpracy, jakichś działań po powrocie.
A jak planujesz rozwiązać sprawy medialne?
Czyli?
No nie wiem, prasa, telewizja, radio.
No na własną rękę. Ja bym wolał, żeby ktoś na mnie doniósł w cudzysłowie i <laughs> powiedział, proszę Państwa, do jakiejkolwiek telewizji czy radia, tam dwóch szalonych, niepełnosprawnych jedzie aż z gór po morze. I są w połowie drogi, można ich dorwać z kamerą czy z dyktafonem.
No tak, jesteście pozytywnie naładowani, tylko czy znajdziecie...
Było, jak ja jechałem, to się znajdują sami, same się takie osoby znajdują, bo się zatrzymują, machają, trąbią, zapraszają, więc to jest też dzieło przypadku. To są okoliczności, nie? Że akurat będzie jechał tak jak mnie spotkali z leśniczówki, gdzie była nasza biegaczka też kiedyś zaproszona, albo jakiś tam facet z Ameryki i mówi, wspaniała idea, na co ja zbieram, że u nich to jest normalne i bardzo to propagują. No to właśnie to jest kwestia przypadku, że będą jechali motocykliści, że może będzie Jackson jechał, czy ktoś tam. No.
Zabierasz ze sobą gitarę?
Zabieram. <laughs> Będziemy grać i śpiewać.
<laughs>
Tak. Właśnie, bo trzeba będzie napisać jakąś piosenkę o naładowanych. No. Tak, bo nawet mam ją tu przy sobie i to fajnie, to jest od Ukraińca, bo mam taką elektroakustyczną, ale dużą, a to jest 3/4 od Ukraińca. Gitara klasyczna, bez jednej struny, bo tutaj jest klucz zepsuty, ale oczywiście ja ją naprawiłem i będziemy przy ognisku, kiełbasa. Ja mam tamburyno jeszcze i wiesz co jeszcze mam? Hiszpańskie, patrz, zapomniałem jak się nazywają te drewniane, no, <laughs> dobra, to się utnie.
Czy macie wszystko już przygotowane na wyprawę, czy czegoś jeszcze się potrzebowali?
Ja już mam pełno wszystkiego, cała przyczepka jest zawalona niemal, łącznie z apteczką. Apteczkę mam przepiękną, wszystko w niej mam co potrzebne, łącznie z tą folią termo. I jutro czy pojutrze będę nagrywał właśnie, co ja tam mam za skarby. A muszą być takie rzeczy jak nożyczki, sznurek, taśma <laughs> i śrubokręt i kombinerki.
I kombinerki.
No, oprócz ciuchów.
Mhm.
No jakieś sztućce, jest przybory higieniczne, karimata, śpiwór, namiot. No.
Jak uważasz, czy podołacie zmianom mentalnościowym ludzi, nie tylko niepełnosprawnych, ale także sprawnych, którzy by chcieli uczestniczyć w tych zmianach?
To wszystko zależy od tego, czy w ogóle nas, od naszej transparentności, czy w ogóle nas zobaczą. Choćby w tych filmach, czy nawet w takim dzienniku pokładowym, jakby trafił gdzieś. No na zasadzie nawet jak mówiłeś, książki. Bo to też może uruchomić tych, którzy nas mijają.